Dzień dobry. Od kilku lat zwykłem recenzować ligolegendowe eventy. Jeżeli robiłbym tylko to, to nie miałbym zbyt dużo pracy. Także dziś event Soul Fighter. Event, który muszę przyznać mocno mnie zmieszał. Z jednej strony miał on wręcz fantastyczne elementy, a z drugiej miał rzeczy skopane po całości. Dlatego dzisiejszy materiał podzielimy sobie w zasadzie na dwie części.
Najpierw pogadamy sobie o tej ciemnej stronie.
A potem, niczym Anakin Skywalker, zwrócimy się ku jasności. Natomiast zanim, kochani, zaczniemy, dzięki partnerowi technologicznemu kanału, czyli ENDORFY, jakiś czas temu otrzymałem nowy model klawiatury do testów. Dokładnie jest to Thock 75% Wireless w wersji białej. 75% oznacza, że jest ona mniejsza od klawiatury standardowej, więc będzie świetna, jeżeli cenicie sobie miejsce na swoim biurku. Klawiatura ma specjalne przełączniki Kailh Box, będące niezwykle wytrzymałe, mające żywotność do 70 milionów kliknięć. Klawiaturę można podłączyć zarówno przewodowo, bezprzewodowo oraz za pomocą Bluetootha do trzech urządzeń. Dla entuzjastów muzyki zainstalowano również specjalne pokrętło, przeznaczone oczywiście do regulacji głośności. Najwięcej zabawy znajdą tutaj jednak fani kustomizacji, gdyż w zestawie zawarto switch puller pozwalający wymieniać przełączniki, jak również sprzęt ma banalną możliwość konfiguracji oświetlenia. Klikając przycisk ENDORFY i print screen możemy wybierać, jak klawiatura ma świecić. Czy to wybierzemy rozchodzące się światło w ala okręgu, rozchodzenie w poziomie po kliknięciu, czy różnego rodzaju oświetlenie wszystkich klawiszy. Sam na co dzień używam klawiatury od ENDORFY i dziś prezentowana 75 jest kolejną, którą miałem przyjemność przetestować i rzeczywiście czuć, że jest solidnie wykonana i bardzo przyjazna w użytkowaniu. Co również istotne, ciemniejsze wersje klawiatur mają na przykład układy niemieckie, węgierskie, włoskie czy nordyckie. Jeżeli interesują Was szczegóły, zajrzyjcie sobie na stronę internetową producenta. A sam sprzęt ENDORFY jest dostępny w wielu sklepach branżowych, na przykład w X-Komie. Odpowiednie linki znajdziecie oczywiście w opisie lub w przypiętym komentarzu. Dziękuję za uwagę i wysłuchanie i przechodzimy do materiału. Eventy w League of Legends, czyli coś, z czym Riot Games ma przeogromny problem. Powiedzieć, że w LoLu są eventy, to jak powiedzieć Sahara to generalnie ocean jest. No niby coś tam wody na pewno jest, ale to tak jak skarpetkę nazwać by butem do górskiej wspinaczki. Ponieważ małe eventy opierające się na przepustce i skinach, czyli ogólnie tak zwana przeze mnie przepustkologia stosowana, wygląda jak dodawanie eventów do średniej jakości gry mobilnej, a nie do jednej z największych gier na rynku. No i generalnie Riot Games ma problem. Znaczy nie wiem, czy oni są świadomi, że mają problem, ale ja uważam, że mają problem, bo nie wiem, czy też tak macie, Ale ja ogólnie jako gracz, wieloletni gracz League of Legends zapomniałem, czym w ogóle event jest. I chyba w Riocie też zapomnieli, a przynajmniej w League of Legends. A co jeszcze zabawniejsze, podobno Riot jest wybitnie zadowolony ze swoich ogromnych dokonań. No bo jak to inaczej interpretować, skoro rok temu Star Guardiany nazwali listem miłosnym do graczy i tak na marginesie to tamten event miał dużo więcej kontentu od Soul Fighterów, a z kolei Zrujnowanie miało dużo więcej elementów od Star Guardianów, więc w kreacji eventów nie ma rozwoju, a wręcz regres. Natomiast tegoroczny event Soul Fighter, tutaj muszę zacytować. Motywacją było dostarczenie jednego z największych momentów czy wspomnień kiedykolwiek. I według prawie każdej jakościowej metryki zrobiliśmy to. Po prostu nie. Zatem drogie, kochane Riot Games, podczas materiałów promocyjnych eventu, których było aż 6, przez lwią część czasu oglądamy zaskoczenie.
Zagrajmy w grę.
Skiny! Skiny tu, skiny tam, skiny w LoLu, skiny w Wild Rifcie, skiny wszędzie. Nawet jak się obracam, to skiny, wszędzie skiny. Żebyśmy nawet przez moment nie zapomnieli i nie przegapili nowych skórek Soul Fighter. Ja oczywiście rozumiem argument, że League of Legends jest grą darmową, muszą jakoś zarabiać i tak dalej. Wiadomo, to jest oczywiste. Również owe skiny są częścią eventu, jasne. Jest to wszystko dla mnie zrozumiałe. Ale powiem wam, że odbija mi się to już czkawką, kiedy w momencie oglądania, jak to dział muzyczny Riotu, ten mityczny, najlepszy dział, nagrywa motyw czy ogólne dźwiękości do eventu, widać pasję, poświęcenie, to jest to przeplatane kolejny raz skinami, to naprawdę odbija mi się to srogą czkawką. Stańmy na chwilę przy tych materiałach, bo tylko lore w tym momencie jest gorsze. Oczywiście nie mówię, że wszystkie te filmy są złe. Niektóre stanowią po prostu część informacyjną. W tej grze będzie to, w tej grze będzie tamto. Okej, spoko. Natomiast jednym z tych 6 ligolegendowych, a łącznie 8 materiałów promocyjnych, bo jeszcze był jeden z TFT i jeden z Wild Rifta, to był Cinematic. I ja jestem ogromnym fanem cinematików ligolegendowych. Niestety ten trzeba uznać za kompletnie niepotrzebny. I tak doszliśmy do roku, w którym cinematiki są średnie bądź fantastyczne. Nie zrozumcie mnie źle, animacja jest tutaj dobra, muzyka jest świetna, ale to już wiemy, że Riot robi gry pod wydawanie muzyki, nie jest to przecież wieść z pierwszych stron gazet. I ogólnie starano się tutaj zrobić jakiś klimat, ale na staraniach się skończyło, bo ten leży i kwiczy po całości. Nagle pojawia się cinematic, gdzie Soul Fighter Samira walczy sobie przez dosłownie sekundowe sceny z innymi postaciami, by później na końcu zawalczyć z Viego. I teraz tak, takie lorowe świry jak ja doszukają się, o co chodzi, i zrozumieją przesłanie, Ale zrobiono cinematic, którego 90% graczy nie zrozumie. O, skinki się biją. Fajnie. Ale o co chodzi? Czy było to potrzebne? No nie sądzę. Cytując jeden najbardziej łapkowany przez was komentarz pod filmem odnośnie lore Soul Fighter. Najlepsze jest to, że odkąd jest ten event, ja nawet nie wiedziałem, że jest jakaś historia do tego. XD. To, że animacja jest niezrozumiała, to jedno. Najgorsze jest to, że pod koniec Samira pokonuje Viego, co jest fabularnym zakończeniem eventu. Co się tutaj wydarzyło? Przyznaję się, że ja nie przypominam sobie jakiegoś trailera, który mówi: hej, nasze dzieło zakończy się w ten sposób. Jak można zrobić trailer, który spoileruje zakończenie jakiejś historii? No coś tutaj srogo nie zagrało. Dlatego moim zdaniem poza muzyką Cinematic w żaden sposób nie spełnił swojej roli i osobiście uważam go za wyrzucenie pieniędzy w błoto. Natomiast wszystko to łączy się z najgorszym od lat lore eventu, jeżeli w ogóle można to coś lore nazwać. Postacie w tym evencie są tak płytkie, tak nijako napisane i wykreowane tak po macoszemu, że nikt, nawet najwięksi lorowi psychopaci, nie będą interesowali się tym, co się tutaj dzieje. Mamy Viego, który robi turniej, bo chce zadowolić oko, Samira go wygrywa, turniej jest transmitowany wszędzie. No ja cierpię dole. Ja rozumiem, że nie w każdym ligolegendowym evencie fabuła jest ważna, ale jak już ją robimy, to nie zróbmy jej jak totalny syf. Gdzie podział się jakikolwiek głęboki klimat, który tworzył właśnie tą otoczkę wokół eventów, na przykład grozy zagrażającej światu, jaką napędzał Viego. Tajemniczy i magiczny klimat Spirit Blossom, czy nawet słodko-młodzieżowy klimat w Star Guardianach był wyczuwalny. Zastanawiam się tylko, czy zrobiono to nieświadomie, czy stwierdzono, że tegoroczny event będzie skupiał się jednak na czym innym. Idźmy dalej. Jest również jedna rzecz, która ogólnie graczom, przynajmniej jej części, się podobała, a mnie nie za koniecznie, czyli meta gra w kliencie. Z jednej strony fajnie, że Riot zrobiło coś innego niż visual novela, zrobili w zasadzie grę wewnątrz klienta ligi, lecz ta miała szereg problemów. Ja oczywiście doceniam fakt, że Riot coś wreszcie zrobiło, natomiast sama walka Samiry z Soulfighterami była absolutnym minimum. Była krótka, choć na najwyższym poziomie trudności trzeba było się nieco napocić, przyznaję. Ale niech nas nie zwiedzie to, że bo to jest coś nowego, to musi być fajne. Mogliśmy grać tylko jedną postacią, a bardzo szkoda i przyznaję, że o wiele lepsze byłoby, gdybyśmy mogli grać pojedynki 1v1 Przeciwko znajomym. Tak, ja wiem, że w przyszłości wyjdzie Project L, ale w przypadku Riotu dawno przestałem uznawać argument, że nie ma na coś czasu czy budżetu. No i też bijatyki nie są dla każdego. Natomiast jeżeli zrobić by takie proste w konstrukcji demko, gdzie grałoby się na znajomych, byłaby to fantastyczna promocja i pokazanie możliwości bijatyki w klimatach League of Legends. A tak dostaliśmy coś nowego, okej, innowacyjnego, okej, natomiast nadal prostego i technicznie problematycznego, co po raz kolejny pokazuje, że chyba klient League of Legends nie jest w dobrym stanie i chyba nie do końca nadaje się, aby takie rzeczy do niego wrzucać. Może warto byłoby robić to gdzieś indziej, albo może zrobić wreszcie klienta, który będzie działał. Nie raz, nie dwa słyszałem, że niektórym gra się po prostu nie włączała, albo standardowo jak z eventowymi rzeczami w kliencie, zżerała ogromnie dużo zasobów. Doceniam, że Riot chciało wyjść z visual noveli, choć były tam jej elementy, aczkolwiek jak na ten wielki summer event, to spodziewałem się czegoś więcej. Tym bardziej, że nie od dziś wiadomo, że społeczność LoLa nie jest zadowolona z jakości eventów, no ale Riot jest zadowolony, więc w sumie po co ja się tutaj tak naprawdę udzielam. Skinki. No to tutaj jest oczywiście kwestia każdego z osobna. Niektórym barwy w formie Soul Fighter się spodobają, innym nie za koniecznie. Niestety nie da się tutaj pominąć tematu Ultimate Skina, który powinien być legendą, ale był sprzedawany i nadal jest sprzedawany w cenie 3250 Riot Pointsów, no bo można. Czemu by nie? Gracze ponarzekają, ale co to zmieni? Na Jhina też narzekali, a wszystko się zgadza. Natomiast największym moim zawodem jest to, że to był ten event przygotowywany przez cały rok. Najlepiej dało się to czuć przy zrujnowaniu. Pod koniec eventu jakościowo wyszło jak wyszło, ale trzeba przyznać, że był ogrom i był to bardzo ambitny projekt. Przy Soul Fighterach, no przyznaję się, że nie bardzo. Może przez to, że nie było tutaj w ogóle żadnego klimatu, albo też jestem w stanie w to uwierzyć, że po prostu jestem starym dziadem i taki klimat do mnie nie uderza. No może tak być. Także kochane, drogie Riot Games, ja bym tak tutaj w piórka nie obrastał, bo do poprawy jest tutaj jednak całkiem sporo elementów. Naprawdę w wielu miejscach dużo rzeczy się nie udało. Przez ostatnie 10 minut omawialiśmy rzeczy, które uważam, że nie wyszły zbyt dobrze. I ja wiem, że zwracałem uwagę na niektóre elementy, które sam nazwałbym pierdołami, ale chcę być fair odnośnie tego, co robię i też mówić o rzeczach, które moim zdaniem są złe. Natomiast mam jeden wniosek, który po tej części materiału może was bardzo zaskoczyć. I mimo tego, że tyle rzeczy moim zdaniem zostało tutaj źle zrobionych, event był na pewno lepszy od Star Guardianów. Natomiast uratował go tylko i wyłącznie jeden element i jeden riotowy team.
I cyferki, które zrobiły tutaj robotę, na pewno dotyczą pewnej rzeczy. Mój Boże! Moi drodzy, jak bardzo team od Game Modów dał radę w tym roku, to głowa mała. Przez bodajże 2 czy 3 lata w LoLu w ogóle praktycznie nie było teamu od Game Modów, bo część ludzi poszła do teamu od TFT, a część pracowała, no zaskoczenie, nad skinami. Ale wreszcie po latach ten team został z powrotem złożony. No i mamy tego efekty. Natomiast to nie jest tak, że mówię tutaj o jednym dziale, bo na pewno Wild Rift ma swój dział od Game Modów, no i TFT jest swoim oddzielnym działem, więc tak w zasadzie chodzi tutaj o trzy, ale że głównie na kanale zajmujemy się LoLem, to najwięcej wspominam o nim. Jeny, wreszcie nie dostaliśmy Urfa, AR Urfa, czy jakiegoś leniwie przerobionego godzinę przed eventem Ultimate Spellbooka, a rzeczywiście tryby gry z krwi i kości. Arena, bo w tą grałem najwięcej, była prostym pomysłem, wręcz banalnym. Połączenie tego, co fajne w TFT i tego, co fajne w League of Legends. Niby proste, ale wyszło wręcz fenomenalnie. Arenka była wreszcie czymś nowym i pomimo, że bazującym na istniejących mechanikach, ich połączenie zapewniło przeogromną świeżość. Nareszcie widać było, że coś nie było zrobione po macoszemu. Nowa mapa z wieloma elementami, augmenty, by wzmacniać naszych bohaterów, które o dziwo w większości działały od razu na premierę trybu i ranking specjalnie pod niego. Do tego Riot jeszcze w trakcie eventu buffowało czy nerfiło niektóre postacie. Dawno nie czułem tak ogromnej sympatii do Riotu jako firmy, gdyż dawno nie czułem tego starego Riotu, który starał się, by LoL nie był tylko nakierowany na esport, granie solo kolejki, no i oczywiście zarabianie jak największej ilości pieniędzy. A rzeczywiście na rywalizację zapewniającą fun zarówno dla graczy wybitnych gameplayowo, jak i dla tych casualowych. Tryb bardzo zmyślnie to połączył i arena to definitywnie moim zdaniem najlepsza rzecz, jaka przydarzyła się w tym roku. Dawien dawno nie czułem takiego pociągu do gry w LoLa. Chciałem próbować kombinacji, różnych buildów, postaci z konkretnymi augmentami, czy wreszcie wbić najwyższą rangę gladiatora, co może nie jest jakimś wybitnym osiągnięciem, ale wbiłem ją grając różnymi kombinacjami, na przykład Sona Serafin, a to połączenie było wręcz okropne. Grałem z wieloma różnymi osobami, czy starałem się wypróbować jak najszerszy wachlarz postaci. I szczerze mówiąc, dla graczy takich jak ja, zmęczonych solo kolejką, arena pod to była rzeczą fantastyczną. Również, co też warte podkreślenia, Riot Games zrobiło coś dla twórców i ich widzów. W pierwszym tygodniu eventu odbywał się swoistego rodzaju challenge, gdzie Riot Games zapraszało ludzi z programu partnerskiego do zagrania w nim, w tym mnie, gdzie oczywiście za zaproszenie dziękuję. Rioterzy przygotowali różnego rodzaju kombinacje na arenkę, niektóre ciekawe, inne z góry skazane na przegraną.
No mniejsza. Natomiast każda z zaproszonych osób zbierała punkty, za które Riot dawało skrzynki czy skiny dla widowni. Nam jako lorowym świrom z tego kanału udało się oczywiście wbić ten najwyższy pułap skrzynek. Natomiast jeżeli ten materiał oglądają osoby, które wyświetlą się tutaj, to proszę się do mnie zgłosić na Instagramie bądź Discordzie, bo mam jeszcze dla was po kodziku. Jak również za wygrywanie w konkretnych kategoriach dostałem dla was skiny, które już rozdałem. I na 6 kategorii zajęliśmy pierwsze miejsce w 3, a w jednej udało mi się wbić bodajże trzecie miejsce. Także wygraliśmy w największej liczbie unikalnych bohaterów, gdyż zagrałem każdym z nich poza Ornem, który był zablokowany. Zagrałem z największą liczbą różnych widzów, bo grałem aż ze 140 różnymi osobami i również w arenę grałem przez ten tydzień najdłużej. I nawet udawało mi się jakieś materiały w tym czasie robić. I to było dla mnie tak ogromnym motorem napędowym, również w ramach podziękowania, że to dzięki wam mogę ten kanał prowadzić. Zresztą nawet jako społeczność dostaliśmy specjalne wyróżnienie. Niby wiecie, to tylko komunikat od Riotu, ale jestem z niego niezwykle dumny, bo udało nam się wspólnie coś zrobić jako społeczność w jakimś riotowym konkursie, zresztą nie pierwszy raz. Zatem gameplayowo Riot Games totalnie tutaj zaorało. Szkoda tylko, że temat tego challenge'u, nie do końca rozumiem dlaczego, został nieco, powiedziałbym, potraktowany tak nisko chyba priorytetowo, co jest dla mnie ciekawe, bo z takiej rywalizacji twórców ligi można by zrobić fantastyczny content. Arena sama w sobie nie była bez wad. Strasznie wkurzała mnie częstość pojawiania się kwiatków z życiem i cooldownami. Niby fajny element strategiczny, ale pojawiały się tak często, że strategia momentami skupiała się na niebiciu siebie, co jest zaprzeczeniem idei areny, a tryhardowaniu w uderzanie kwiatka. Również po tak ogromnej ilości gier uważam, że augmentów było zwyczajnie zbyt mało, gdyż te po czasie za często się powtarzały. Aczkolwiek gdy arena wróci w grudniu, ma być ich więcej. Stąd po prostu powiem brawo Riot, że widzicie i chcecie coś z tym zrobić. Oczywiście mieliśmy jeszcze bodajże Soul Brawl, czy jakoś tak się to nazywało na TFT, czyli taki specjalny tryb, który był taką areną w ramach rozgrywki, gdzie najpierw zbieraliśmy drużynę, by później walczyć w pojedynkach. Przyznaję, że choć zagrałem tylko kilkanaście gierek w ten tryb, bawiłem się również w niego fantastycznie. Zatem z jednej strony dostaliśmy fantastyczny event gameplayowy, z drugiej strony zły czy średni w reszcie tematów. I ktoś może powiedzieć, no dobra, ale w League of Legends przecież chodzi głównie o gameplay, to jest przecież gra. I jak najbardziej ten ktoś będzie mieć rację. Natomiast w moich oczach samo Riot Games, robiąc seriale, książki, lore, całą otoczkę wokół e-sportu, organizując eventy itd., itd., to Riot już dawno przestało robić tylko grę. Stąd w moich oczach analiza eventu Soul Fighter tylko i wyłącznie pod kątem gameplayu byłaby po prostu niekompletna. Widzę tutaj pewne światełko w tunelu. I już wam tłumaczę, o co mi chodzi.
Pomimo tego wszystkiego miałem wrażenie, że sam event Soul Fighter jest nieco lepszy w mojej głowie niż w rzeczywistości, dopóki nie zacząłem go analizować. I dotarło do mnie, że jestem bardzo smutnym człowiekiem, przynajmniej w kwestii wydarzeń w LoLu, bo te praktycznie przestały istnieć. Natomiast co by było, jakby nie było areny? No byłaby to katastrofa. Być może Riot Games chciało skupić się w 100% na gameplayu. Chociaż ja nie do końca rozumiem konwencji, że gameplayowo robimy coś super ekstra, ale wreszcie rzeczy, no coś tam zróbcie, będzie git, gracze nie zauważą. I tutaj, kochani, w głowie pojawił mi się, wydaje mi się, świetny, ale również całkiem naturalny pomysł. Ale czy świetny i naturalny dla was, to już ocenicie w komentarzach. Dla przykładu, w TFT mamy parę setów w ciągu roku. Od 2024 roku będą to 3, co oczywiście też oznacza 3 splity. Oczywiście podobnie będzie w League of Legends. Sama liga pod tym kątem była jeszcze rok temu dość przestarzała, mając ogromnie długi sezon w porównaniu do innych gier. Ewidentnie chciano tutaj osiągnąć taki efekt zbliżenia LoLa do tych gier współcześniejszych. No i tutaj w zasadzie moje pytanie i propozycja. Dlaczego tych tragicznych, eventopodobnych tworów po prostu nie wyrzucić i zwyczajnie robić 3 eventy w roku? TFT radzi sobie z tym świetnie i w trakcie splitu wrzuca do gry jakąś zawartość kosmetyczną, na przykład Little Legendy. W LoLu wrzućcie jakiś event, niech każdy split będzie miał jakąś tematykę i wrzucajcie tam po prostu skiny, nie nazywając tego eventem, nikt nie będzie miał o to pretensji, bo będzie widać, że coś będzie w LoLu robione. Wyobraźcie sobie na przykład rok 2024. Split numer 1 to event darkiński. Na normalkach dostajemy mapę stylizowaną na taką zniszczoną darkińską Shurimę. Wychodzi Zolani jako postać, dostajemy nowe skiny dla Darkinów albo skiny na zasadzie co by było gdyby taki Nasus, Renekton zostali spaczeni. Dosłownie coś takiego jak seria Corrupted z karcianki. Do tego wiadomo, przepustka, jakieś orby, no bądźmy realistami, jakiś cinematic, jakieś lorowe podłoże i mamy to. Split totalnie kozacki, jeżeli dobrze to zrobić. Dalej, split numer 2. Niech to będzie na przykład event nie taki głęboko lorowy, a taki gastronomiczny, śmieszny, przezabawny. Nowe skinki, na przykład, nie wiem, kartus z książką kucharską, jakimś mieszadełkiem. Wiadomo, przepustka, gra w kliencie, gdzie robimy runeterańskie potrawy, gdzie można by na podstawie tego wydać również jakiś podręcznik, jakąś książkę kucharską z tymi przepisami. Jakaś prosta zmiana Summoner's Riftu na normalkach, gdzie zamiast minionów wchodzą, nie wiem, parówki, sałatki albo burgery, cokolwiek. Bawmy się w jakikolwiek sposób konwencją, czy to lorowo, czy w sposób taki bardziej zabawny. Split trzeci, wiadomo, wtedy wychodzi Arcane, No to znów jakiś event arcane'owy, no to tutaj mapkę można przerobić na przykład oczywiście na jakiś Piltover albo Zaun, różnie. Dodać jakiegoś zmodyfikowanego barona, czy to przez Hextech, Shimmer czy Chemtech, który pojawiałby się po prostu randomowo. Może jakieś skiny do postaci, gdyby były z Piltover bądź Zaun. No nie wiem, no potencjał jest tutaj po prostu ogromny. To są oczywiście tylko przykłady i jakby rzeczywiście przy tym koncepcyjnie usiąść na dłużej niż 3 minuty, to można by coś fajnego wymyśleć. To jest trochę bolące, że to brzmi za dobrze, że będziemy mieli 3 splity i każdy z nich będzie miał jakiś motyw. Z drugiej strony jest to tak oczywiste i jest to coś, tak powiedziałbym, naturalnego do zrobienia w stronę graczy, że bardziej chyba nie można. Naprawdę mam szczerą nadzieję, że w przyszłym roku nie będziemy mieli 3 splitów, gdzie w każdym będzie 8 przepustek. I choć tak jak wspomniałem, wiele elementów tego eventu mi się nie podobało, tak gameplayowo bawiłem się świetnie. Być może jest to kwestia świadoma bądź nieświadoma obniżania oczekiwań w stosunku do wydarzeń ligolegendowych, natomiast naprawdę poczułem, że eventy w LoLu mogą być dobre. I tak sobie myślę, że jeżeli rzeczywiście w przyszłym roku League of Legends nie pójdzie drogą TFT w postaci stylizowania setów, to naprawdę będzie to ogromna zbrodnia. Natomiast muszę przyznać, że światełko w tunelu świeci dość mocno, ponieważ niedawno dowiedzieliśmy się czegoś nowego. Ale o tym porozmawiamy już w kolejnym materiale. Dzięki za obejrzenie, kochani, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!